Hej, siemanko, dzisiaj sobie będziemy grać dobra, w Robloxa. Zagramy sobie w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Dobra. Mm. Dobra. Ta gra jest oparta na prawdziwych historiach. Niektóre szczegóły zostały zmienione. Zgłoszono, że jeleń stoi na dwóch nogach w nienaturalny sposób w lesie. W następnym tygodniu zaginęło czworo dzieci. Było jasne, że coś jest bardzo, bardzo złego w lesie. Po przeszukaniu przez policję nie udało się znaleźć żadnych wskazówek na temat zaginionych dzieci. Las został zamknięty dla wszystkich. Masz dziewięćdziesiąt dziewięć dni, aby rozwiązać tajemnicę lasu i ustalić, co się dzieje. Czytam najszybciej, jak się da. Żeby właśnie, żeby was nie zanudzać. Dobra. Ja myślę, że zrobimy sobie trzy na trzy. Dobra, jednak niech będzie pięć na pięć. A chyba będziemy cztery osoby? Nie, pięć osób. Dobra, to let's go. Przetrwa dziewięćdziesiąt dni, coś tam, coś tam, coś tam. Yy, pewnie poszukiwania zaginionych dzieci pomogą, więc no, dobra. Oni muszą ściąć drewno, ja idę po króliki. Ja będę, generalnie ja będę chciała mega ratować dzieci, bo wtedy dostajesz dużo monetek. Tak. A dzięki temu, że dostaje się dużo monetek, w sumie to nie monetek, tylko diamencików, to się ten, to będę mogła sobie kupić postać medyka, która jest strasznie przeze mnie upragniona. Będę miała bandaże. A jakby jeżeli mi starczy na coś innego, to chciała sobie kupić chyba jeszcze kucharza i będę nam pieprzyć jedzenie. Bo się dostaje pieprz jako kucharz i można <laughs> przyprawiać potrawę. Pieprzyć. Już nie żyję. Pobaw się. <laughs> Zostawmy go tam. Skrzynka.
Otwórz. Szybciej. <clears throat> Rewolwer, a najlepsze jest to, że tutaj leży mi to. Uuu, ekstra. I panato. Mam rewolwer. Ui. I zrobię, ja chcę zrobić jakiegoś królika. Wilka. Od razu kurde wilka. Typa już ucieka, bo się boi mojego rewolwera. Tak to ująć chciałam. Skóra wilka! Pierwsze co skóra wilka. Mm, kocham ten rewolwer. Zjem cię. Od razu go zjem. Tu będę trzy. Nie, później zrobię porządek, bo to mi ukradniecie. Ucieknę sobie gdzieś jakby trochę dalej od nich, żeby sobie to ustawić tu. I pięknie. I wszystko już jest ustawione. A ty co? Ty co? Co ty? Na co? Na co? Na co? A co na? Patrzcie, stoję na jeleniu. Kurde, uciekł. Stałam na jeleniu. I generalnie stworzę własną e, grę. Wbijajcie na nią. Nazywa się e, dwanaście miesięcy w nawiedzonym parku. E, zakaz lepszówki. Zakaz lepszówki, bo nienawidzę jej, tej głupiej pścięgwy. Więc no. I to jest właśnie coś na zasadzie tego, tylko że tam zamiast jelenia straszy Bambikoinator trzy tysiące. Tak, tam straszy Bambo, Bambikoinator trzy tysiące, więc yy, jak ktoś zna Szczerika na V R, to niech mu pisze w komentarzach, że, że jak ja zrobię film, jak ona będzie gotowa i jak będzie gotowa, to mu piszcie, jak się nazywa ta mapka, żeby wchodził i zagrał, bo tam jest prawdziwy Bambikoinator trzy tysiące.
Jest. Spadać mi, ja pierwsza idę. To mnie nie obchodzi jakiś węgiel. Nunu węgiel. To ja chcę tak. Ja chcę dobrą siekierę. I za to mi... Mm. Jakby w większości można znaleźć dobrą torbę. Yy, kurde, nie wiem. To czy to? Jakby włóczni nie potrzebuję. Ale... Dobra, dobra torba. A to od razu dodam do ognia. I robię tak. I teraz szukam wilków alfa. Dobra, jakby nie będę biegać tak szybko, żeby po prostu nie ten, nie tracić jedzonka. To będzie skrzyneczka. Skrzyneczka. Ty, ona ma mało życia. Zjedz coś, mało życia. Nie no, na serio, czy ja będę teraz ciągle dostawać latarki, mimo że ja mam latarkę, bo mam klasę kamper? Jezu, tu nic nie ma nawet. Wiem, że tam leżała blacha, ale ja jej nie podniosę, bo jej nie potrzebuję. Mm, kwiatki. Żeby papryczki chcę. Papryczki. O, tak. Spadaj! Spadaj! Czemu mnie ten wilk zaczepił? Czemu? To była gra w ciociu babkę, widzisz? Albo w kotka i myszkę. Kurna! No ty dziwaku. Jak ty gdzieś tutaj jesteś, kotek w domku, to cię zabiję. On jest w domku. Jeszcze lepiej. No wyjdź. Proszę bardzo, mamy steka. Nie chcę bardzo wykorzystywać pistoletu, bo no... E, no bo wiecie, no na ten, jak będą ci kultyści, tak. No w czwartym dniu na atak kultystów, ale znalazłam oczywiście naboje, z tego się bardzo cieszę. Chcę jagódkę zjeść. Hello.
Gasoline. To idzie pomiń. Kultysty mnie nie obchodzą. Ty się zrób mięsie. Ty idziesz tu. I ty też idziesz tu. I zrób przedmiot. O, Bunny Trap, od kiedy to tu jest? Zrób to. No, Bunny Trapa też nie mogę zrobić ani łóżka. I ani tego nie mogę zrobić. Ja chcę zrobić Bunny Trapa. Dajcie mi to zrobić, błagam. Ona idzie tam. Dobra, jak ona nie... nie... Czy wy widzicie tam to, co tam było? O! Mm. Ja chcę tylko drewno. Proszę mnie nie atakować, ja tylko drewno. Dobra, zasadzone. Mogę zrobić mapę. Mamy mapę. Zrobię mapę, potem uzbieram pięć na Bunny Trapa. Pyk. Mamy mapę. Ja, X D. X D trzeba to zasadzić. Dobra, to jedno tutaj też zrobię. Jest oczywiście sadzonka. To sadzonkę tutaj zasadzimy. Potrzebuję dwóch. To robię pyk. I robię pyk. I tutaj dostanę aż trzy. Lub dwa. I jedną sadzonkę. Gdzie jest moje drewno? No, oddaj mi to. To jest moje.
Bunny trap. Jest, mamy bunny trapa. Ja robię bunny trap, czyli pułapkę na króliki. Jezus, ale się zeszłam, a to jest on z martwym kultystą. Tu. Nie. W, no i proszę bardzo, tam się będą nam króliki łapać. I będzie jedzoneczko. Będziemy mieli jedzonko. Hmm. Więcej dre... No. Jak ona to zawaliła? What the fuck? Jeszcze raz mnie dostaniesz, cię zabij. No. Zjem se z chęcią, dzięki. Mm. Nie, nic nie zrobiłam. Czy to się da w tym ten? Da się to? Nie, nie da niestety. Nie. Uuu, będzie noc trzecia, czyli jutro kultyści przyjdą. Sprawdzę sobie. Cztery. Starczy mi na ten. Starczy mi na to, aż kultyści przyjdą. Mm, dobra. Yes. Ktoś mi stanie tylko na tą pułapkę zabije. Niestety w tej grze się nie da zabić drugiej osoby, szkoda. Szkoda. Od razu sobie setupuję pułapkę, bo znowu na niej ktoś usiadł. Tym sadem.
Usiadłaś na niej tym sadem.
Masz. Nie, dobra, nie będę marnować naboi. Ale dzięki temu nie marnuję naboi.
A masz.
Nie chcę zrobić półki, no ale trzeba robić postęp tego. Będzie darmowe ten drewienko jej. <laughs> Rób, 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 Anno. Anno, rób.
Dobra, sama. I jeszcze. No tak, tak, wiem. Ui, jeszcze tylko jedno.